Witam wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś przyjrzymy się zjawisku, które będzie miało miejsce dwudziestego ósmego listopada o godzinie czwartej trzydzieści osiem mniej więcej e, dla Warszawy, e, a mianowicie chodzi o nów w Skorpionie. Spójrzmy, co się dzieje w kosmogramie. Nów ma miejsce wtedy, kiedy księżyc spotka się ze Słońcem i stanie się to w czwartym stopniu Skorpiona. Jest to moment, kiedy rozpoczyna się nowy cykl lunarny i mamy okazję doświadczyć w czystej, intensywnej postaci archetypu, w którym zanurzone są oba światła, a w tym przypadku również i Merkury i Wenus, czyli nie tylko Słońce, świadomość, Księżyc, emocje, ale również i Merkury, komunikacja i Wenus, system wartości. Wszystkie te cztery planety osobiste skoncentrowane są na tym, co w Skorpionie, na tym, co niesie archetyp Skorpiona. I będzie to niezwykle intensywny okres, który wydaje mi się, że najlepiej będzie spożytkować na refleksji, medytacji i wewnętrznych poszukiwaniach tego, co może stać się motywem przewodnim dla następnych kilku tygodni. Skorpion jest znakiem metamorfozy, jest znakiem, który zachęca nas do transgresji i transformacji. Chce, abyśmy odrzucili to, co stare i przygotowali się na wzrost, na rozwój, na to, co nowe. Ale do tego potrzebny jest moment wejścia w siebie i odkrycia tego, co najważniejsze, tego, co może stanowić podstawę tego nowego, wielkiego projektu. Bo pamiętajmy o tym, że zaraz po fazie Skorpiona jest faza Strzelca, a Strzelec to są maksymalne plany, największe zasięgi, to są rzeczy z najwyższej półki. Ale aby móc po nie sięgnąć, trzeba mieć solidną podstawę, którą zapewnia tylko skorpion. Skorpion, który drąży do szpiku kości. I teraz, dlaczego ten moment według mnie lepiej poświęcić na medytacji, na refleksji, na pracy z emocjami, z wnętrzem, niż działać? Dlatego, że Mars, który odpowiada za działanie, znajduje się w wadze, w kwadraturze do y, Saturna. Y, Mars będzie w piętnastym stopniu, Saturn będzie również w piętnastym stopniu, co oznacza, że zajdzie między nimi relacja gaz-hamulec. To jest tak, że jakby Mars chciał iść do przodu, chciał działać, a Saturn, który jest w Koziorożcu najmocniejszy, mówi mu stop, wstrzymaj się, spójrz w głąb.
Działaj do środka niż na zewnątrz. Oczywiście chwilę po nowiu Mars pójdzie do przodu i uwolni się od kwadratury z Saturnem, wchodząc w kwadraturę z Plutonem, więc jakby to ciśnienie, ta para, które zostały wstrzymane, w dwójnasób będą chciały znaleźć ujście. Bardzo możliwe, że ta agresja, która w nas będzie wzbierać, czy też pragnienie działania, będzie starało się znaleźć ujście w niewłaściwy sposób, w niewłaściwy, to znaczy łamiący zasady, działając wbrew przyjętym prawom. Tak interpretuję tę kwadraturę Marsa z Plutonem, która wydarzy się chwilę po um, nowiu. Dlatego ta energia, która będzie w nas wzbierać w okolicach nowiu, warto jej się przyjrzeć, zastanowić nad jej źródłami i zastanowić się nad tym, w jaki sposób chcemy to spożytkować, ponieważ bardzo łatwo będzie w okresie po nowiu dokonać pewnych nadużyć, pewnych przekroczeń, które mogą mieć dla nas przykre konsekwencje. Zwłaszcza musimy uważać na sprawy związane z seksem, z nadużyciami seksualnymi, z tym, jak się obchodzimy ze swoją energią seksualną. Bo kwadratura Marsa z Plutonem bardzo często skłania do nadużyć seksualnych i do wykorzystania seksu w sposób przemocowy. Stąd też warto w okresie tego nowiu przyjrzeć się również temu, jak pracuje nasza energia seksualna i w którą stronę ma ochotę ona zmierzać i jak mamy ochotę ją obsłużyć. Ale to wszystko na poziomie pracy wewnętrznej. Również ze względu na trygon, jaki występuje między koniunkcją Księżyca i Słońca, a węzłem północnym, który znajduje się w Raku. Te wglądy i te intuicje, które do nas przyjdą w okresie nowiu, mogą okazać się kluczowe dla poszukiwania naszego wewnętrznego bezpieczeństwa, które jest niezależne od zewnętrznych struktur. Mogą posłużyć zmianom, jakie musimy przeprowadzić w przyszłości na zewnątrz, to znaczy, które z tych struktur musimy odrzucić po to, aby poczuć naszą wewnętrzną siłę, która umożliwi nam niezależne działanie. Ponieważ opozycja, jaką będzie tworzyć koniunkcja świateł z Uranem, ma za zadanie wyzwolić w nas impuls emancypacyjno-wolnościowy. Znaczy, ten kierunek, który wyznacza węzeł północny przez cały rok dwa tysiące dziewiętnasty, w tym przypadku zostanie spożytkowany przez Tę relację, współzależność świateł z Uranem, który zawsze dąży do tego, aby wyzbywać się ograniczeń, aby przeskakiwać mury, aby e, być w innym miejscu niż w którym się obecnie znajdujemy. Na zasadzie, zmiana miejsca na zasadzie skoku. Um, Uran będzie nas zachęcał przede wszystkim, abyśmy poszukiwali wolności w obrębie zasobów materialnych. Skorpion to są nasze zasoby wspólne, to jest to, co dzielimy z innymi, to jest to, w jaki sposób mieszamy się z tym, co uznajemy za cenne, o co chcemy zabiegać. Zwłaszcza to, co obdarzamy władzą nad nami. I Uran będzie chciał, z racji tego, że jest teraz w byku, będzie chciał zachęcić nas do poszukiwania rozwiązań, które uniezależnią nas od tego przemożnego wpływu okoliczności, które mają nad nami przewagę. To wszystko po to, abyśmy mogli realizować nasze przeznaczenie w obrębie indywidualnego, osobistego bezpieczeństwa. I teraz ta opozycja z Uranem również będzie zachęcała do um, impulsywnego, eksplozywnego działania. Chciałbym przypomnieć, że Skorpionem włada Pluton, a Pluton i Uran to są dwa archetypy związane z energią atomową, więc bardzo łatwo będzie o, o wybuch i o intensywne emocje, ale tak jak powiedziałem wcześniej, lepiej jest wykorzystać to na intensywną pracę wewnętrzną. Kolejnym aspektem, który nie będzie nas zachęcał do tego, aby działać na zewnątrz, jest kwinkunks między Marsem a Neptunem. Neptun ma działanie rozmywająco, niwelujące. Kwinkunks jest niewygodnym aspektem, co oznacza, że Mars, pragnący działać bezpośrednio i nagle, będzie w jakiś, spo- w jakiś sposób um, rozmyty, zaniepokojony, chaotyczny i może nam narobić wiele szkód, jeśli na siłę będziemy próbowali forsować jego energię na zewnątrz. Tak jak powiedziałem, ten czas lepiej jest skupić na wewnętrznych poszukiwaniach, ponieważ to, co przyjdzie do nas w trakcie tego okresu niezwykłej intymności z nami samymi. To jest taki szczególny moment, kiedy mamy okazję naprawdę dotknąć naszych najwrażliwszych, a nawet najciemniejszych aspektów, bo Skorpion odpowiada też za to, co wyparte, za to, czego nie chcemy widzieć, za to, co ukryte przed nami, a teraz będziemy mieli okazję dotknąć tego, co wydawało nam się straszne, tak przerażające, ale konieczne do dalszego rozwoju.
Mm, to chyba tyle, ile mam do powiedzenia w związku z tym niezwykle intensywnym nowiem. Um, życzę wielu owocnych wglądów i nie bójmy się spojrzeć do samego wnętrza, bo to, co możemy tam znaleźć, może być prawdziwym skarbem, który w przyszłości przyniesie nam wiele dobrego. Dziękuję i życzę intensywnych doświadczeń a propos nowiu w Skorpionie. Pozdrawiam.